No dzień dobry, dzień dobry, jestem, już jestem, dawno mnie nie było. Witam w jesienie. <laughs> 1 wrzesień to jest już ten czas, kiedy, no, można powiedzieć, latko już się skończyło. No i u nas się skończyło no tak bardzo spektakularnie, bo wiadomo, że w Japonii to ten okres jesienny jest bardzo ciepły i taki bardzo wręcz można powiedzieć długoletni, ale nie, nie w tym roku. 1 wrzesień przywitał nas, uwaga, deszczem, szarym, pochmurnym niebem i typowo jesienną pogodą, więc hej, hello, dzień dobry, jesień przyszła. Ale nadal jest ciepło, to jest fakt. Słuchajcie, ale dzisiaj nie o jesieni, dzisiaj porozmawiamy, pewnie już widzicie z tytułu, o kwestii, która tak naprawdę chodzi mi po głowie już od początku kanału, kiedy to zaczęłam mieć kontakt z różnymi widzami, widzkami, tutaj chodzi bardziej o widzki i wiele z nich, mając chłopaków Japończyków, no, pisało do mnie różne wiadomości. I dostałam takich kilka wiadomości, które mimo wszystko bardzo utkwiły mi w głowie. A były to wiadomości, gdzie dziewczyny prosiły o porady, dlatego że nie są w stanie zrozumieć swojego partnera, nie są w stanie zrozumieć, dlaczego się tak piekli, dlaczego jest taki zazdrosny, że jest ta bariera w porozumieniu. No to dzisiaj pogadamy o tym właśnie, jacy są japońscy mężczyźni, jeśli chodzi o zazdrość i czy są w ogóle zazdrośni. No bo to jest, uważam, że bardzo ciekawy temat, nie do końca też zrozumiany, zauważyłam, przez niektóre z dziewczyn z zachodu. A więc zacznijmy. Może nakreślę najpierw, jakie problemy się dokładnie pojawiały w tych wiadomościach. No, dziewczyny, jak już wcześniej wspomniałam, wspominały, że nie rozumieją takiej zaborczości, która może być dziwna w Europie. Nie rozumieją też, dlaczego facet tak bardzo się obraża na niektóre sytuacje, które się wydają normalne. I tutaj właśnie zacznijmy, czy Japończycy są zaborczy. Tak i nie. Jest to kwestia bardzo ciekawa, dlatego że po pierwsze po tylu latach z tym krajem muszę powiedzieć, że ja zauważam, że Japończycy mają bardzo wielki honor. Oj, panie. Naprawdę ten męski honor Japończyka jest bardzo ważny, ale i to miesza się z czymś bardzo, co może was zaskoczyć.
Bo mężczyźni japońscy są bardzo, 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 bardzo delikatni i uczuciowi. I teraz takie co? No bo tak, bo przecież stereotyp na temat Japończyka to jest, że nie ma uczuć, że jest chłodny, nie pokazuje emocji jak Europejczyk. No i tak, nie pokazuje emocji jak Europejczyk, ale to nie znaczy, że ich nie ma. Słuchajcie, dziewczyny, ja obserwowałam przez lata też swoich kolegów, jak się zachowywali, jak myśleli, jak czasami mi płakali w ramię, tak, albo jak się wstydzili, bo przed dziewczyną, którą lubili, bo przez lata chowali tą miłość do niej. Japończycy są wbrew pozorom bardzo delikatni. Naprawdę. To jest takie dość dziwne, bo właśnie mamy te takie na zewnątrz, te tatemae, gdzie oni starają się jednak, no bo do tego też miesza się oczywiście męski honor, no hej, hello. No i to jest taka, jak to się mówi, sztampa? To jest taka, może nie tyle postać wykreowana, ale raczej taka linia obrony. Jak Japończyk się zakochuje, to się zakochuje na maksa. To trzeba powiedzieć głośno i otwarcie. Jak facet się zakochuje, to jest naprawdę bardzo mocno w tym uczuciu, mimo iż w oczach Europejek może się wydawać, że robi za mało, nie pokazuje tych uczuć tak jak dziewczyny w Europie się przyzwyczaiły, że faceci okazują uczucia. Nie jest tak wylewny, nie obsypuje prezentami, ale to ja już tłumaczyłam w jednym z odcinków, że w Japonii tą miłość okazuje się inaczej. Niemniej jednak, jeśli Japończyka zranisz, jeśli powiesz nawet gdzieś tam w żartach czy w złości, a weź idź, nie lubię cię, nie kocham cię, to on będzie to tak przeżywać i może się wkurzyć, ale te wkurzenie będzie raczej z właśnie tego, że zraniłaś go, a nie, że nie wiem, ma ciebie za jakąś kretynkę czy co. Widziałam pełno różnych takich scen, nawet naocznie, więc girl, uważajcie na słowa, bo słowa są bardzo ważne w Japonii. I myślę, że to jest bardzo duży powód, gdzie też ta komunikacja, załóżmy w Polsce, jeśli już mówimy o Polsce, jest trochę inna niż w Japonii. W Japonii bardzo mocno trzeba uważać na ironiczne żarty, na podwójne znaczenie, na głupie żarty, albo trzeba tłumaczyć dosłownie, hej, ja teraz będę żartować, ale czekaj, to był żart. No nie każdy to zrozumie.
Bo żartowanie w Polsce wygląda inaczej. Japończycy też bardzo się przywiązują, bardzo mocno, no powiem tak, wchodzą całym sobą, mimo że tego nie widać, tak jak już wcześniej powiedziałam. I to jest może dla Was wszystkich zaskakujące, ale tak jest. I bardzo często dziewczyny mi piszą, że zrywały z takimi chłopakami, że oni ich też histeryzowali, że robili im awantury. I wiecie, z jednej strony faktycznie może to być logiczne i normalne, a z drugiej strony to dlatego, że bardzo mocno ich to coś, czy ta kłótnia, czy te rozstanie, czy cokolwiek tam się stało, zraniło i też przy okazji ugodziło ich te męskie ego. Ale wbrew pozorom naprawdę Japończycy potrafią bardzo długo lizać rany po rozstaniu. No oczywiście nie wszyscy, no też nie generalizujmy, są i babiarze, i są buraki, co zdradzają, no to jest wszędzie, ale dzisiaj się raczej opieramy o taki typ normalny, można powiedzieć. I bardzo ciekawą opowieść powiedziała mi Romka. Pamiętacie Romkę? I to była opowieść, można powiedzieć, już z poprzedniej, no nie dekady, no co ja gadam, głupoty, z poprzedniego pokolenia, ponieważ jej babcia, słuchajcie, jej babcia no była z dziadkiem swoim całe życie, no i żyli, no i wiecie, przeszło się na emeryturę i oni się ciągle kłócili i dziadek już nie miał pracy, więc mu się nudziło, no i wiecie, dwie osoby w domu, no to jakieś kłótnie i tak te kłótnie eskalowały, że babcia postanowiła się spakować i po prostu wynieść i powiedziała do dziadka, no dobra, no jak ty mnie tak nienawidzisz, jak ty po prostu już masz mnie dość, to ja sobie idę. I ona już, słuchajcie, siedzieli przy stole i ona już chciała wstać, pójść się pakować, a on ją złapał za rękę, a zanim do tego dojdę, to dziadek był takim typowym dziadkiem z Showa Jidai, czyli z ery Showa, czyli te stare pokolenie konserwowe, ten facet, który nic nie pokaże, taki typowy, kurde, samiec alfa, tak jak często te wszystkie stereotypy o takich chłodnych panach, co mu podaj kapeć, no to to jest ta era. No i jeszcze Meiji, no to jest właśnie te ery tak skutkowały w takie zachowanie, więc babcia pomyślała sobie, a pierdolę, idę. No i wstaje od tego stołu, a dziadek ją chłop za łapę i mówi, nie, zostań. I tutaj można powiedzieć, no nie zostań, no takie normalne słowa. No nie w Japonii, proszę Państwa, i nie w tym pokoleniu. Dlatego, że dziadek całe życie nie okazywał właśnie, no nie był zbyt wylewny. A to pokazało, że dalej ją kocha. No więc ona była bardzo zdziwiona, bo dziadek takich akcji w życiu nie robił. No i została. Jakoś tam się dziadek uspokoił trochę po tej akcji. Ale no widzicie, tak to działa. Jeśli chodzi obecnie o mężczyzn, to jest już zupełnie inne pokolenie, zupełnie też inne reagowanie, ale to też zależy od rodziny. Gdzieś tam te pokłosia takiego, tej dumy, takiego tego honoru oczywiście też można znaleźć jak najbardziej. Niemniej jednak mężczyźni są bardzo, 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 bardzo wylewni w domu, czyli w takich zwykłych domowych pieleszkach, a na zewnątrz najczęściej to jest takie zdystansowanie, takie ja jestem takim poważnym panem i bardzo mocno są za swoją kobietą, co znaczy, że no, można powiedzieć, że są zaborczy, że ich kobieta to jest po prostu ich kobieta. Nie patrz na nią, może nie tyle nie podchodź, nie patrz, bo jak, nie wiem, przyjdzie jakiś chłopak, który obsługuje kasę, to wiadomo, że nikt go nie pogoni, tylko jak to ubrać? No są bardzo w tym związku, kobieta to jest ich kobieta, to jest ich miłość, nie podchodź, nie dotykaj. No i tak to wygląda tak naprawdę. Z drugiej strony ja też zauważyłam oczywiście z tych opowieści tych dziewczyn, że jednak jest ten problem komunikacji, niezrozumienia kulturowego, dlatego że oprócz tego, że faceci, jak tam faceci, ich duma, ich ego, czy też misiaczkowość, która pokazuje się tylko w pieleszkach domowych, to jest jedno, ale z drugiej strony też są narzucone pewne standardy zachowań, pewne linie zachowań, pewne formy zachowań w Japonii, które wydają się mogą być normalne, w sensie można sobie myśleć, a to normalne, ale są tak szczegółowe i w tych wszystkich szczegółach tkwi diabeł. No niestety właśnie tak często osoby z zagranicy tak nacinają się na japońską kulturę, że niby okej, dam radę, jest super, ja się nauczę, a później wchodzą i jest taki diabeł tkwi w szczegółach, że niby nawet jeśli to, że czegoś się tam nauczyłeś, czegoś się naumiałeś, No to jak nie znasz tych szczególiczków, no to też będzie kiepsko. Ale to tak bardzo enigmatycznie wytłumaczyłam, no bo to jest dosyć trudne, jak się nie żyje tutaj, nie jest jakby włożony w ten system, to trudno o tym mówić i to często też wychodzi właśnie w relacjach, że sposób komunikacji, czasami odpowiedzi mogą być zbyt lakoniczne, to zauważyłam, że dużo dziewczyn, ale on nie umie normalnie odpowiedzieć, on jakimiś półsłówkami, nie ma rozmowy. No, w Japonii nawet da się komunikować przez mówienie mm, mm, mm i można <laughs> całą konwersację zbudować. Nie, no trochę żartuję, ale no takie właśnie mini problemiki, które w gruncie rzeczy urastają do rangi wielkiego problemu. A teraz pewnie rzecz, o której chcielibyście bardzo, <laughs> bardzo mocno posłuchać, czyli jak to jest z Jocianem. O tyle, o ile ja mam ten plus, że ja rozumiem różne zawiłki kulturowe, czyli te małe pipki, gdzie diabeł zamieszkuje, jak to się mówi. Ale niemniej jednak Jocian jest bardzo taki, on jest taki mięciutki. Ale oczywiście jak wyjdziemy na zewnątrz, to też udaje, że on jest taki bardzo poważny, dorosły pan. W ogóle ekstra, ale w domu ile masz lat? 1! No i ja przy tym przystaję, że on ma latek 1. Przytulać się, głaskać, całować go i najlepiej to w ogóle by było go nosić w nosidełku, to by był już chyba najbardziej szczęśliwy. Ale tak naprawdę wszyscy Japończycy, ty go niuńkaj w domu, niuńkaj, bo to jest mała dzidziunia i ich trzeba niuńkać. Tak, oni tak mają, naprawdę. <laughs> Ale niemniej jednak na początku naszego związku Jocian non-stop mi powtarzał, ale ty mnie nie zdradź, nie zdradź mnie, nie zdradź mnie. No bo z drugiej strony tutaj chciałam też poruszyć pewną kwestię. Japońscy mężczyźni no mają kompleksy, powiedzmy to otwarcie, mają kompleksy, zwłaszcza jeśli jest tutaj relacja dziewczyna z zachodu i Japończyk, no to jest ten kompleks, że o, bo taka ładna dziewczyna, to ona sobie tutaj znajdzie ładniejszego, milszego, bogatszego, będzie miała lepsze życie. No i ta presja w ich głowach też jest. I to też nieraz widziałam. I ta zazdrość jest, ale zazdrość zazdrości też, słuchajcie, nierówna, no bo jeśli facet jest po prostu zazdrosny, ale nie wiem, nie biega za tobą z kamerą i nie wiem, nie odgania każdego faceta, który, nie wiem, pyta się o drogę, czy sprzedaje w sklepie i właśnie obsługuje, jak wcześniej mówiłam, kasę, no to jest okej. Muszę jebnąć. Przepraszam.
No ale też mówimy o jakiejś takiej zdrowej zazdrości, ale czy jest w ogóle zdrowa zazdrość, to też jest kolejny temat, o którym można sobie porozmawiać. Mój Jocian tak jest zazdrosny. Oj, to nie raz i nie dwa. Często jest zazdrosny, często też jest taka akcja, że ja coś sobie robię i tam, nie wiem, obiad dla Luśki, on schytnie moją komórkę i sprawdza. Ja nie wiem, co on sprawdza. Przecież ja w ogóle z nikim nie gadam, ale on i tak sprawdzi, tam zaglądnie, czy w line wszystko ok, to line to taki WhatsApp japoński, czy na Instagramie i <laughs> w ogóle jest śmieszny takie, jak zobaczę, że jakiś jeden z pomrowików męskich do mnie pisze takie <gasps> Uakida i takie to jest twój kochanek. Ja wtedy się tak, nie, oczywiście to jest wszystko w żartach, oczywiście, ale niemniej jednak widzę, że on te kompleksy jakieś takie tam też swoje ma. No i no cóż, ale nie jest to jeszcze w jakiejś takiej patologicznej, dziwnej, na dziwnym levelu, że on musi wszędzie za mną chodzić czy coś. Nie, nie, nie. Spokojnie. Nie jestem przywiązana łańcuchem do <laughs> krzesła i mogę sobie chodzić gdzie chcę, ale wiecie co? To wynika właśnie tak naprawdę, bo wcześniej mówiłam, że ja też miałam bardzo dużo kolegów i ja tych chłopaków, słuchajcie, obserwowałam i to byli, wiecie, i jakieś zwykłe takesi, i też muzycy, i artyści, no i koledzy z pracy i wiecie co, i zawsze tam jakaś rozmowa o uczuciach, o byłych dziewczynach, czy obecnych dziewczynach, tam gdzieś tam się przeplotała i muszę wam powiedzieć, że japońskie chłopaki, oczywiście ja mówię teraz o tym pokoleniu, to są dobre herbatniki. I to jest takie śmieszne właśnie w tym wszystkim, zwłaszcza dla dziewczyn, które tutaj rada, które, nie wiem, mają chłopaka Japończyka, czy właśnie też się zmagają z takimi problemami, że nie umieją zrozumieć jego zachowania. To jest często pomieszana bardzo duża uczuciowość, wbrew pozorom, delikatność takiego serca, można powiedzieć, z dumą i jeszcze właśnie z kompleksami. I to jest taka mieszanka, często właśnie jak widzicie, po takich różnych sytuacjach może być to właśnie mieszanka wybuchowa. Niemniej jednak rozmawiajcie. Rozmawiajcie otwarcie, powiedzcie, że nie rozumiecie tej sytuacji. Oczywiście tutaj też wchodzi problem błędów komunikacyjnych, bo z Japończykami się trochę inaczej rozmawia o problemach. Ja zauważyłam, że rozmawianie o problemach w Polsce jest to takie naciskanie, takie wywalanie flaków. W Japonii bardziej jest to takie nieoceniające, niekrzyczające. <laughs> Jest to takie bardziej pytanie ogólnikowe i wtedy wbrew pozorom tymi ogólnymi pytaniami buduje się bardzo głęboka konwersacja, bardziej otwarta niż na takim szczekaniu czy denerwowaniu się. Więc warto rozmawiać. Warto rozmawiać i też budować swojego partnera. Oczywiście jeśli mówimy o takiej jeszcze takiej zwykłej zazdrości o partnera, nie takiej patologicznej. Oczywiście ja ciągle podkreślam to, bo to jest ważne. Bo jak jest patologiczne, to zbieraj dupę w troki i uciekaj. Więc ogólnie rzecz biorąc, no japońskie chłopaki, no to jednak to jest takie stworzenie dosyć poplątane i wbrew pozorom tym stereotypom, które krążą po świecie, a takie to zimne, takie to wyrachowane, takie to fałszywe, no to takiego wała, bo to takie delikatne, takie delikatne, że powiesz w żartach, no nie lubię cię i on będzie przeżywać pół roku. Więc taka jest prawda. Oczywiście to też wszystko zależy od danego typu człowieka, bo i są przypadki właśnie, jak mówiłem, patologiczne i przypadki no, przemocowe, ale to nie jest o tym podcast i nie mówimy dzisiaj o patologii i tych chorych odsetkach, tylko o jednak normalnych mężczyznach w Japonii. Więc czy Japończycy są zazdrośni? Często bywają. <laughs> Często bywają, no nie poradzisz. Tak to jest tutaj. No i napiszcie mi swoje przemyślenia, czy też może swoje przygody z japońskimi mężczyznami. No i widzimy się już niebawem. Dakala jane, matane, bye.